Hej, chcesz zobaczyć, jak zrobić taką pyszną enchiladę? Koniecznie oglądaj do końca. Cebulę i paprykę musimy pokroić w kostkę. I musimy to teraz usmażyć. Wrzucamy na rozgrzany olej. Doprawiamy solą i pieprzem. I czekamy, aż się usmaży. Bierzemy teraz 3 pomidory i kroimy je w kostkę. Wycinamy środek. Może być to gruba kostka, ponieważ będziemy to gotować. Tak pokrojone pomidory możemy wrzucać już do garnka. Dodajemy trochę oleju i wrzucamy pomidory. Pomidory doprawiamy jeszcze solą, pieprzem i oregano. Mieszamy i gotujemy pod przykryciem przez około 10 minut. Pamiętajmy również o mieszaniu cebulą i papryką. Jak już się troszkę podsmażyła, możemy dodać do niej 2 garści kukurydzy. Smażymy to jeszcze przez około 2 minuty. To już nam się usmażyło, więc możemy przełożyć to do miseczki. Następnie umyte pół kilograma piersi z kurczaka musimy pokroić w drobne paski. Czyli mniej więcej coś takiego. Ta część jest grubsza, więc możemy ją przeciąć jeszcze na pół. Przyprawiamy go solą, pieprzem i słodką papryką. Musimy go teraz dokładnie wymieszać i wrzucamy go na rozgrzaną patelnię, na tą samą, na której smażyliśmy cebulę.
Kurczaka trzymamy na patelni dotąd, aż wszystkie kawałki będą dobrze usmażone. Po 10 minutach pomidory są już ugotowane i możemy odstawić je na bok. W międzyczasie, jak kurczak się smaży, możemy posiekać natkę pietruszki. I odstawiamy na bok. Do usmażonego kurczaka dodajemy wcześniej usmażone warzywa i mieszamy. Podsmażamy to jeszcze przez jakieś 2-3 minutki. Po tym czasie możemy już wyłączyć ogień i przechodzimy dalej. Na deskę kładziemy placek, nakładamy trochę farszu z patelni, dajemy trochę sera mozarella, natki pietruszki i zawijamy to w rulon. I zawijamy tak wszystkie placki i przekładamy na blaszkę do pieczenia. Wszystkie 5 sztuk mamy już gotowe. Możemy teraz oblać je sosem pomidorowym. Górę obsypujemy jeszcze serem i natką pietruszki. Tak przygotowaną enchiladę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni na jakieś 15-20 minut. Po 20 minutach mamy już gotowy obiad. A w środku wygląda tak.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli się podobało, to koniecznie zostawcie subskrypcję. Zapraszam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i smacznego.